Mariola Wadas, witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na wiadomości.
Od 1 kwietnia rząd wprowadził nowe zasady bezpieczeństwa związane z koronawirusem. Kolejne ograniczenia w poruszaniu się i handlu mają zapobiec rozprzestrzenianiu się epidemii. Samodzielnie z domu nie może wychodzić osoba poniżej 18 roku życia.
Według mnie jest bardzo dobre obostrzenie z tego względu, że widzieliśmy w ostatnich czasach, kiedy było ciepło, że młodzież poruszała się w różnych grupach, bardzo niechętnie chciała współpracować czy z patrolami policji, czy ze Strażą Miejską. Teraz, jeżeli nie będzie rodzica, będą mandaty i uważam, że to bardzo dobre posunięcie. Jeśli chodzi o sprawdzanie tego, Straż Miejska będzie w patrolach z policją, również gdy będzie potrzeba, mamy tutaj z dowódcą, panem Rolandem Wawrzkowiakiem też umowę, że w momencie narastania takich też da nam do patroli swoich żołnierzy i będziemy tego bardzo, bardzo rygorystycznie przestrzegać.
Oprócz tego zmienione zostały zasady robienia zakupów w sklepach stacjonarnych. Przy jednej kasie może być maksymalnie 3 osoby. Reszta osób musi czekać na zewnątrz. Osoby po 65 roku życia powinny zakupy robić między 10 a 12. W tych godzinach sklepy nie będą obsługiwały innych klientów poza seniorami. Ograniczenia dotyczą także targowisk w Dębicy. Tak zwany Zieleniak od kilkunastu dni jest zamknięty.
Do świąt nie będzie otwarte na pewno to targowisko i na pewno nie ugnę się z tego względu, że widzę w tych miastach, gdzie są ogniska, to akurat właśnie były otwierane targowiska.
Zamknięte są parki i bulwary.
Na wszystkich placach wczoraj poleciłem, wysłani zostali pracownicy, są uzupełnione zamknięcia, czyli dokupiliśmy łańcuchy, gdzie nie było możliwości dokładnego tego i wszędzie są założone łańcuchy, kłódki. Postawiliśmy zapory na wałach Wisłoki. Także prosimy o niekorzystanie, one są zamknięte, bo to traktujemy jako bulwar, także to jest zamknięte, są postawione i tablice, i jest kartka, która informuje, że ze względu na zagrożenie nie powinno się korzystać z wałów.
Do odwołania nie są czynne salony fryzjerskie, kosmetyczne, a także gabinety rehabilitacyjne czy hotele. Za wszelką cenę musimy zahamować tempo, w jakim dochodzi do rozprzestrzeniania się wirusa. Bądźmy ostrożni i stosujmy się do nowych zasad.
Pandemia koronawirusa uderza w dębickie firmy. 124 osoby straciły pracę w Arcus Andromed. Zwolnienia zapowiadają także inne przedsiębiorstwa. Jak twierdzi Stefan Bieszczad, przewodniczący Komisji Gospodarki Sejmiku Województwa Podkarpackiego, tarcza antykryzysowa to rozwiązanie tymczasowe. Zwalnianie mikrofirm i samozatrudniających z płacenia ZUS przez 3 miesiące nie powstrzyma kryzysu gospodarczego.
Rząd robi co może, wiedząc, czym dysponuje i jakie mechanizmy próbuje uruchomić pomocowe. Trzeba powiedzieć tak, że na pewno to jest gest, na pewno to jest działanie w dobrą stronę, ale to jest na krótką metę.
Zarówno przed pracownikami i pracodawcami trudny czas.
Gospodarka nie zadziała z dnia na dzień, moje doświadczenie mi to podpowiada i dlatego myślę, że tutaj będą poważne skutki polegające na pewno na zwolnieniach, o których się już słyszy w naszym rejonie i to dotknie w poważnym stopniu, myślę, że również nasz powiat dębicki.
Przedsiębiorcy i samorządowcy mają nadzieję, że firmy będą powoli się odbudowywać.
Następne być może firmy borykają się, czy będą borykać się z problemami, wierzę, że czasowymi, bo później jak ten rynek zacznie funkcjonować, to się odbuduje. Tylko że prawdopodobnie padnie dużo firm, ale na gruzach tego powstaną nowe. Czy z udziałem tych samych ludzi, trudno powiedzieć.
330 milionów złotych z Unii Europejskiej trafi do województw. Działania podjęte w ramach tej kwoty mają być odpowiedzią na najbardziej palące potrzeby w obszarze ochrony zdrowia, ale również będą uwzględniać łagodzenie negatywnych skutków gospodarczych spowodowanych aktualną sytuacją. Wiele wskazuje na to, że premiera rock opery Jesus Christ Superstar przygotowana przez dębickich artystów pod kierunkiem Pawła Adamka nie odbędzie się w planowanym terminie. Wydarzenie miało odbyć się 3 maja 2020 roku. To już tradycja, że od ponad 20 lat dębiccy artyści prezentują przygotowane przez siebie widowiska operowe. Dębiczanie mogli obejrzeć wszystkie opery ojca Polskiej Opery Narodowej Stanisława Moniuszki. Były też dzieła innych kompozytorów, jak Carmen Bizeta, Cyrulik Sewilski, Rossiniego czy Zemsta Nietoperza Straussa. Pierwszy raz artyści pod kierunkiem Pawła Adamka postanowili przygotować rock operę. W związku z panującą epidemią w naszym kraju próby musiały zostać zawieszone.
Z wielkim żalem i smutkiem, no ale musieliśmy, tak jak wszystko w Polsce i w Dębicy, zawiesiliśmy całą działalność artystyczną, próby się już od tygodnia nie odbywają, orkiestry. Nie pojechaliśmy na żadne zgrupowanie, mieliśmy w planie 3 zgrupowania w Piwnicznej, żeby złożyć muzycznie tę trudną dla nas inicjatywę, ale przepiękną. No i teraz podejrzewam, że przyjdzie taki czas, że i w maju pewnie nie da rady zgromadzić taką dużą grupę wykonawców, ponieważ nasi wykonawcy to są ludzie z całej Polski, to są studenci studiujący na wielu uczelniach różnych, no i soliści, którzy są nie tylko z Dębicy, ale i spoza Dębicy.
Dyrygent rozważa już kolejne terminy. Może to być wrzesień lub okres Wielkiego Postu przyszłego roku.
To, co przygotowaliśmy, to jest przecież nic innego jak Wielki Tydzień, czyli ta męka pańska pokazana oczami współczesnego człowieka.
Jednocześnie Paweł Adamek przyznaje, że choć zgrupowania się nie odbyły, to artyści są gotowi do występu. Potrzebne jest jeszcze kilka prób, aby dzieło mogło zostać wystawione. Jednak w obecnej sytuacji będzie to prawdopodobnie niemożliwe.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Ja się z Państwem żegnam i do zobaczenia.